To jest jedna ze starszych imprez, które corocznie organizujemy w gminie Poronin. W tym roku już po raz 14. Konkurs potraw regionalnych. Ludzie jak się szanują, często skupiają się koło stołu, a to, co na ten stół kładą, jest wyrazem ich uczuć, otwartości serca, gościnności i chęci bycia ze sobą. Stąd pomysł na to, żeby właśnie przynajmniej raz w roku przy tego typu okazjach się spotkać i nawiązując do tradycji kuchni regionalnej, góralskiej, pokazać, jak gotowały nasze babcie i mamy i to, co z tamtej kulinarnej spuścizny chcemy kultywować również i dziś. Pamiętajmy, że w kuchni regionalnej jest bardzo dużo zdrowej żywności, bardzo dużo prostoty, ale jednocześnie dobrego smaku, jednocześnie sytości i tego wszystkiego, czym człowiek gościnny może podjąć ludzi sobie bliskich. A tak traktujemy wszystkich, którzy przy tym przeglądzie, przy tym konkursie chcą wziąć udział, chcą pobyć razem, chcą się pogościć, chcą się uradować wzajemnie obecnością ze sobą. Corocznie otwieramy się na przyjmowanie drużyn czy grup gospodyń nie tylko z gminy, ale również spoza gminy. W tym roku na przykład mamy reprezentację Koła Gospodyń Wiejskich z gminy Suchy Las Wielkopolski, z którą mamy umowę partnerską od przeszło 3 lat i będziemy radzi posmakować gustów kulinarnych wielkopolskich, porównać czyja lepsza i wzajemnie się sobą również ucieszyć.
My jako Kasa Stefczyka wspieramy lokalne inicjatywy, także w gminie Poronin. Jedną z takich inicjatyw jest dzisiejszy tutaj konkurs potraw regionalnych, na którym my jako Kasa Stefczyka będziemy sponsorem jednej z nagród. Celem tej inicjatywy jest promowanie usług Kasy Stefczyka na całym Podhalu, nie tylko w Zakopanem, ale także w sąsiednich miejscowościach.